Naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść żadnej klęsce. Wszak póki on był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Więc nie wpadniemy w czarną wilczą jamę, nie uklękniemy przed mocarzy władzą. Nie dobrze nawet drodze nas same, mocy oddano. Biłeś się w przestworza, prezydencie nasz, niech świadectwo prawdy raz kolejny dasz. Wyruszyłeś, a wraz z tobą intelektu kwiat. I hołd bohaterom oddał cały świat. Pośród swych rodaków ojczyzny brat, panie prezydencie, do apelu stań. Pośród swych rodaków ojczyzny brat, panie prezydencie, do apelu stań. Byłeś wiernym synem Polski matki swej, gotów oddać życie, aby bronić jej. Byłeś prezydentem, ojcem dla wszystkich Polaków. Nie za służbę miałeś nas, lecz za rodaków. Pośród swych rodaków u ojczyzny brat, panie prezydencie, do apelu stań. Pośród swych rodaków u ojczyzny brat, panie prezydencie, do apelu stań. Włączyłeś swą duszę, prezydencie nasz, wielkimi przodkami, których dobrze znasz. Skłonisz Pannie Maryi Królowej naszej. Nasz raport ze służby dla ojczyzny swej. Pośród swych rodaków u ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu wstań. Pośród swych rodaków u ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu wstań.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Bardzo serdecznie Państwa witam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, to czterdziesty piąty raz, kiedy spotykamy się tutaj przy Krzyżu Narodowej Pamięci, przy Krzyżu Katyńskim i po raz pierwszy w roku dwa tysiące czternastym. Wobec tego życzmy sobie wszyscy, całą wspólnotą, aby to był rok szczęśliwy, aby to był rok zdrowy, bo to szalenie ważne, aby to był przede wszystkim rok zwycięski. Dlatego, że zwycięstwo, kiedy przychodzi po trudach, smakuje jeszcze bardziej.
Modlimy się za ojczyznę, żeby nastąpiło to upragnione zwycięstwo. Mam nadzieję, ja przynajmniej ufam osobiście, sądzę, że w większości, może wszyscy z optymizmem patrzymy w przyszłość i daj Boże, tak jak słyszeliśmy w tej pięknej zapowiedzi pana doktora Mirosława, że ten dwa tysiące czternasty rok będzie rokiem, kiedy przyjdzie to zwycięstwo. Więc módlmy się, aby jak najrychlej przyszło. Módlmy się za wszystkich Polaków, także za tych, ja już kiedyś powiedziałem, którzy nie rozumieją tego wszystkiego, co my czynimy. Nie rozumieją, że potrzeba nam siły wewnętrznej, duchowej, bo właśnie dzięki niej możemy to zwycięstwo wyprosić u Pana Boga, no i również wzbudzić w innych naszych wątpiących, rozmaitych, powiedzmy, Polakach, którzy są sceptyczni, którzy czasem i stoją naprzeciwko nas, żeby jednak zmienili swoje, swoje nastawienie, swoje postawy, nie byli usposobieni wrogo, bo przecież jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami.
Więc w ich intencji, całej intencji naszej ojczyzny, słowami księdza Piotra Skargi, który jest sługą Bożym, będzie błogosławiony, prawdopodobnie ufamy, bo ten proces się już toczy właśnie o to, żeby został wyniesiony na ołtarze. Jego pięknymi słowami za ojczyznę módlmy się. Boże rządco, Panie narodu, z ręki karności Twojej racz nas nie wypuszczać. Przyczyną Najświętszej Panny, Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twojemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Ojcy wieczny Boże, puść nam krzepką i szeroką miłość ku braciom najmilszej ojczyź-, matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej ludowi Twojemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Bóg zapłać.
Pozwólcie Państwo tytułem wstępu do wykładu przewodniczącego Wojciecha Grzeszka dwa fragmenty z homilii, dzisiaj błogosławionego, a wkrótce przecież świętego Jana Pawła drugiego, którą wygłosił podczas mszy świętej dla świata pracy w Gdańsku dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Jeden drugiego brzemiona noście. To zwięzłe zdanie apostoła jest inspiracją dla międzyludzkiej i społecznej solidarności. Solidarność to znaczy jeden i drugi. A skoro brzemię, to brzemię niesione razem, we wspólnocie, a więc nigdy jeden przeciw drugiemu. Jedni przeciw drugim i nigdy brzemię dźwigane przez człowieka samotnie, bez pomocy drugich. Nie może być walka silniejsza nad solidarność. Nie może być program walki ponad programem solidarności. Inaczej rosną zbyt ciężkie brzemiona. I rozkład tych brzemion narasta w sposób nieproporcjonalny. I drugi fragment. Powiedziałem, solidarność musi iść przed walką. Dopowiem, solidarność również wyzwala walkę, ale nie jest to nigdy walka przeciw drugiemu. Walka, która traktuje człowieka jak wroga i nieprzyjaciela i dąży do jego zniszczenia. Jest to walka o człowieka, o jego prawa, o jego prawdziwy postęp. Walka o dojrzały kształt życia ludzkiego. Wtedy, powiem, to życie ludzkie na ziemi staje się bardziej ludzkie, kiedy rządzi się prawdą, wolnością, sprawiedliwością i miłością. Proszę Państwa, rok dwa tysiące czternasty to będzie rok, w którym Polska otrzyma wspaniałego świętego. To będzie naprawdę dobry rok. Zapraszam pana przewodniczącego Wojciecha Grzeszka.
Dziękuję bardzo. I tak dziwnym trafem te dwa cytaty przytoczone przez pana doktora Borutę w jakiś taki nieoczekiwany sposób wpisują się w to, co przyjdzie mi dzisiaj do Państwa powiedzieć. Jeden drugiego brzemiona noście. Proszę Państwa, Solidarność Małopolska jest pogrążona w głębokim bólu, bo straciła osobę, która w moim przekonaniu najpełniej tą ideę tu na terenie Małopolski i Krakowa ucieleśniała. Panią doktor Barbarę Niemiec. Wszyscy, którzy ją znali, także moi tutaj przyjaciele, którzy są w pobliżu, wiedzą, że w moich słowach nie ma krzty przesady. Jak dalece, jak dalece był to człowiek oddany Polsce, wartościom prawicy, świadczą nawet te jej ostatnie dni. Także to, że dziś przybiegłem tu w ostatniej chwili, to dowód tego, że nie chciała być pochowana w Alei Zasłużonych, mimo że świętej pamięci Lech Kaczyński odznaczył ją Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Spocznie w grobie rodzinnym na Rakowicach. Już dziś wszystkich bliskich, znajomych, sympatyków zapraszam piętnastego najpierw na mszę świętą w kościele w ulicy Bandurskiego o godzinie dziesiątej, a następnie o jedenastej na pogrzeb na Rakowicach. I całym swoim życiem, a miałem okazję znać ją ponad dwadzieścia lat, ten przykład tego wspólnego noszenia brzemion, a tego, tego ostatniego, tego cierpienia wynikającego ze śmiertelnej choroby, dawała przykład, jak ludzie Solidarności, jak ludzie prawicy powinni postępować. Nigdy nie zabiegała o tytuły, o zaszczyty, o pieniądze. Ja myślę, że właśnie była takim najlepszym przykładem tego, co dawał nam świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. Wiary w Polskę, godności. Nigdy, nigdy nie poddawała się żadnym trendom, żadnym wpływom. Zawsze dla niej słowo ojczyzna, słowo Bóg, słowo Solidarność to były słowa najważniejsze. I ta druga refleksja wynikająca także z cytatu tu przytoczonego. Tak, to Solidarność cały czas Musi starać się znaleźć również pokojowe środki na rozwiązywanie tych trudnych spraw w Polsce. W tym miejscu chciałbym Państwu niezwykle serdecznie podziękować za ten rok, który minął, kiedy byliśmy razem w proteście przeciwko zabiegom uniemożliwiającym powstanie właściwej możliwości nadawania telewizji Trwam, kiedy byliśmy razem we wrześniu na manifestacji w Warszawie. Także kiedy jesteśmy teraz wspólnie, także dzięki Wam, przy kolejnych mszach w rocznicę dziesiątego. I Polska powoli budzi się. To jest proces bardzo powolny, bo bardzo wiele robi się, żeby się nie zbudziła, żeby się zajmowała tematami zastępczymi typu gender, nawet pewną dyktaturą mniejszości, jaka ostatnio zaczyna zapanowywać. A te prawdziwe problemy, problemy ludzi pracy, problemy bezrobocia, problemy ze zwolnieniami, z coraz mniejszym rynkiem pracy są zamiatane pod dywan. Ale głęboko wierzę, że tak jak byliśmy razem w Warszawie we wrześniu, tak i w roku dwa tysiące czternastym będziemy powoli dążyć do tego, żeby Polska odzyskała takie oblicze, jakie marzyło się świętej pamięci Lechowi Kaczyńskiemu. Żeby była znów wolna, suwerenna i także niezależna w swoich decyzjach. Żeby nie musiała się wstydzić za swoich polityków i za ich mało, delikatnie mówiąc, elegancką postawę wobec naszej ojczyzny. Postawę służalczą, z którą mamy do czynienia na co dzień i czego Państwo także medialnie doświadczacie. To, że się budzi, to także, że Europa się budzi, świadczy najlepiej fakt, że na skargę Solidarności do Unii Europejskiej po raz pierwszy w jej historii stwierdzono, że to, co dotyczy rynku pracy w Polsce, daleko już odbiegło od założeń. Liczba umów tak zwanych śmieciowych, z którymi walczymy, wynosi dwadzieścia siedem procent, a więc dwa razy tyle, ile średnia europejska. Umowy na czas określony dzięki manipulacjom pracodawców trwają nawet dziewięć lat, jak niedawno stwierdził sąd w stosunku do jednej z osób. My po prostu w pogoni tylko za tym, żeby ta władza się utrzymała, jesteśmy zmuszani na, do godzenia się na wszystko, ale Solidarność na to godzić się nie będzie. Będziemy dalej walczyć o to i także przy Państwa pomocy, bo wielokrotnie wspólnie w tych protestach uczestniczyliśmy, będziemy walczyć, żeby ta godność, ta duma To, co wierzył świętej pamięci Lech Kaczyński, nie zostało zaprzepaszczone, bo myślę, że wszyscy jesteśmy mu to winni. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu. Ten nowy rok dwa tysiące czternasty rozpoczął się od Solidarności. Solidarności bardzo wielu środowisk. Część już wymieniłem. Chciałbym wymienić także Związek Konfederatów Polski Niepodległej, który jest zawsze z nami, co miesiąc, z tym naszym nagłośnieniem, dzięki któremu docieramy do Państwa. Gdyby nie oni, pewnie byłoby nam tu dużo, dużo trudniej. Chciałbym podziękować młodzieży. Jednemu środowisku już dziękowałem, to Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości, ale także Koło Młodych w Krakowskim Klubie Gazety Polskiej, który przygotowuje co miesiąc wersję drukowaną Krakowa Niezależnego w pięciuset egzemplarzach. Docieramy do tych z Państwa, którzy nie zawsze mają szansę zaglądać do internetu. To jest, proszę Państwa, takie przypomnienie drugiego obiegu. Przepraszam oczywiście za nieporównywalne proporcje, ale zdajemy sobie sprawę, że słowo drukowane nie dotrze do Państwa tak jak internet. Wobec tego bardzo chętnie też i serdecznie zapraszamy, by tam zaglądać. Powiem o klubie Gazety jedno dobre, ciepłe słowo, bo zawsze mówię zbyt dużo o klubie, więc dzisiaj będę się streszczał. Proszę Państwa, jesteśmy w styczniu, w lutym i w marcu w gościnnych progach klubu pod Jaszczurami, klubu studenckiego. Odmładzamy się. Serdecznie Państwa zapraszam. W każdą środę o siedemnastej. Naprawdę zawsze jest ciekawie i warto przyjść. Jeżeli Państwo nas zaszczycicie, tam jest miejsce dla wszystkich, będziemy bardzo, bardzo radzi. Proszę Państwa, jeszcze jedna inicjatywa, o której chciałbym wspomnieć. Inicjatywa, którą no, otrzymałem jako propozycję. Pracujemy, ale także i się modlimy. Pani Agnieszka Adamowicz opowie nam o krucjacie różańcowej. Serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, to nasze dzisiejsze spotkanie jest przepełnione modlitwą. I ja chciałabym zachęcić Państwa właśnie do tego, żeby tą modlitwę za Ojczyznę, za Polskę zabrać do naszej codzienności, żeby ona nie skończyła się tutaj dzisiaj. Chciałam Państwa zachęcić do dołączenia do Krucjaty Różańcowej za Ojczyznę. O co chodzi? Jest to prosta idea. Żeby dołączyć do tej krucjaty, wystarczy odmawiać codziennie jedną dziesiątkę różańca, jedną tajemnicę różańca świętego w intencji, która brzmi dokładnie tak. Z Maryją, Królową Polski, modlimy się o Polskę wierną Bogu, Krzyżowi i Ewangelii i o wypełnienie jasnogórskich ślubów narodu. Jedna dziesiątka różańca dziennie w takiej właśnie intencji. Opiekę nad tym dziełem krucjaty sprawują ojcowie Paulini z Jasnej Góry. Dlatego też drugim istotnym elementem jest, żeby właśnie do ojców Paulinów wysłać swoje zgłoszenie, że przystępujemy do takiej krucjaty na, na świadectwo właśnie dla, dla wszystkich innych. W tym momencie w krucjacie modli się ponad sto czternaście tysięcy osób, Polaków.
I ja mam takie deklaracje ze sobą, także później będzie można taką deklarację papierową ode mnie otrzymać. Krucjata ma też oczywiście swoją stronę internetową, krucjata różańcowa za ojczyznę kropka p l. Można również zapisać się przez internet. I szanowni Państwo, chciałam jeszcze tutaj przypomnieć, że na pewno Państwo dobrze o tym pamiętają, że Węgrzy wiele razy podkreślali, że oni sobie te wszystkie przemiany w swoim kraju wymodlili. Że, że to właśnie nie wzięło się tak jakby z niczego, tylko to była ich wielka modlitwa właśnie na różańcu. I oni o tym przypominali. Także myślę, że jest bardzo ważne, żebyśmy także i Polskę otoczyli różańcem. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam do dołączenia do tej krucjaty wszystkich z Państwa, którzy mogą te kilka minut dziennie poświęcić na modlitwę za ojczyznę. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, po prawie czterech latach od momentu tragedii, w której zginął prezydent Polski i elita naszego narodu, tysiące ludzi w różnych miejscach Polski i świata spotyka się, by uczcić poległych i domagać się prawdy o wydarzeniach z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. To, że prawda potrafi wyjść po bardzo, bardzo wielu latach, pokazuje historia katyńskiej zbrodni. Ważne dokumenty są ujawniane nawet w ostatnich dniach. Wysiłek rodzin żołnierzy i policjantów poległych w Katyniu, a także tysięcy polskich patriotów doprowadził do tego, że zbrodnia na ponad dwudziestu tysiącach oficerów nie została zakłamana i zapomniana. To samo będzie ze zbrodnią smoleńską. Wygrają ci, którzy konsekwentnie walczą o prawdę i o pamięć. Bóg dał nam niezwykłą szansę sprawdzenia charakteru i wiary w lepszą Polskę. Tę szansę możemy zrealizować właśnie tutaj, razem z tymi, którym starczyło cierpliwości i odwagi. To jest właśnie zaczyn odradzającej się Polski. Kluby Gazety Polskiej. Proszę Państwa, pozwólcie, że dopowiem. To co miesiąc, tak samo jak my, jest tutaj w Katedrze Wawelskiej przy grobie swojego brata pan premier Jarosław Kaczyński. Co miesiąc w Warszawie odbywają się uroczystości, o których doskonale wiemy, że w nich uczestniczy, ale wie, i wiem to z bezpośredniej rozmowy, o tym, co my tu robimy. Wie, jest z nami, jest z nami solidarny i bardzo, bardzo serdecznie za to wszystko, co Państwo robicie dla Polski, dla pamięci jego brata, dla naszej przyszłości. Chcę jakby w jego imieniu, upoważniony przez niego, Państwu serdecznie podziękować. Panie premierze, jesteśmy z Panem. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą.
Dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem.